czternastego października w Zespole Szkół w Windzie odbyło się uroczyste pasowanie pierwszoklasistów. W tym dniu także obchodzono Dzień Edukacji Narodowej. Uroczystość zgromadziła wielu gości.
Dziś obchodzimy Święto Edukacji Narodowej połączone z pasowaniem na ucznia klasy pierwszej. Jest to już naszą taką tradycją, że zawsze w tym dniu mamy te dwie uroczystości, yy, obchodzimy tego samego dnia. Jest to święto szkoły, na które przybywają zaproszeni, licznie zaproszeni goście, rodzice, nauczyciele.
Odpowiadają i jak wielu przyjaciół między sobą mają.
Myślę, że tym razem nie będzie tak łatwo i prosto. Do roboty zabierzcie się ostro.
Z przyjaciółmi się nie nudzę, z nimi zawsze jest weselej. Oni, wiecie, to pomogą, tacy są już przyjaciele. Wiedzą, gdzie przygoda mieszka, jak uśmiechem zaczarować. A gdy kogoś chcą pocieszyć, najpiękniejsze znajdą słowa. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią.
Akademię poprzedził program artystyczny w wykonaniu najmłodszych. Następnie pierwszoklasiści i ich rodzice złożyli uroczyste ślubowanie. Aktu pasowania dokonała Iwona Spodyniuk, dyrektor Zespołu Szkół w Windzie.
Kornelia Kowalczyk, Mikołaj Kiczek, Marzena Budka, Mateusz Szkoda, Nataniel Łukasiewicz. Bardzo proszę teraz panią dyrektor o zabranie głosu.
Bardzo chętnie chodzi do szkoły, lubi swoje koleżanki, lubi panią, z chęcią odrabia lekcje. A także jest bardzo zadowolona i ja też.
Jakie dzisiaj święto?
Pasowanie
Pasowanie na co?
na ucznia pierwszej klasy.
Fajne święto.
Tak.
A co było najfajniejszego w tym święcie? Fajne prezenty?
Tak.
A co dostałeś jako prezent?
Kinder jajko, batony i No i batony tylko.
A będziesz się uczył?
Tak.
Dobrze.
Tak.
A masz już jakieś oceny, jakieś szóstki?
Z, z religii same szóstki, z pięć.
W imieniu pana wójta, pani marszałka i swoim własnym życzę Wam, drogie dzieci, aby takie występy gościły przez następne lata, abyście mieli tyle werwy, tyle wspaniałych pomysłów, tyle zawziętości i zaciekłości, aby zawsze Wasze występy były piękne jak dzisiejszy. Rodzicom z kolei życzę wytrwałości i siły w wychowywaniu tych pociech. Wszystkiego najlepszego.
Słowa podziękowania skierowano także z okazji ich święta do nauczycieli i pracowników obsługi. Gronu pedagogicznemu życzono satysfakcji, sukcesów i wytrwałości, a uczniom dobrych wyników w nauce.
Szanowni nauczyciele, pracownicy i współpracownicy oświaty. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej pragnę gorąco podziękować za Wasz codzienny trud, wyrozumiałość i spokój ducha. Życzę Wam takich myśli i takich marzeń, które dają się urzeczywistnić, pięknych i godnych pomysłów, które potrzebuje serce, cierpliwości i wrażliwości, aby służba młodym ludziom i całemu naszemu lokalnemu środowisku zrodziła wiele szlachetnych owoców. Szczególne podziękowania składam pani Irence, panu Wieśkowi, pani Danusi, pani Teresce, pani Monice, panu Heńkowi za wyjątkową, codzienną troskę o naszych uczniów oraz za dobre funkcjonowanie szkoły. W tym momencie chciałabym także podziękować nauczycielom za codzienną pracę, przyznając nagrody dyrektora.
W dalszej części Akademii odbył się program artystyczny, w którym starsi uczniowie pokazali w formie satyry szkolną rzeczywistość.
Ty masz głowę. A jeśli spyta się, o czym myślę?
To mu powiesz.
Ale ja najczęściej o niczym nie myślę.
To niemożliwe.
Mnie się udaje.
I nie męczy cię to?
Co?
Bezmyślność, on może tego nie wytrzymać.
Mój wytrzyma, będę szukać wytrzymałego.
To ja. Kapeluszek zakochany, dzyń, dzyń, to ja. Samodzielny i bez mamy, dzyń, dzyń, to ja. Mogę usiąść w ławce twej, dzyń, dzyń, to ja. Moim głosem.